Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj udało się w szerszym gronie spotkać, bo jak Państwo widzą, młoda ekipa pielgrzymów, e, szczerze mówiąc, nie znalazłem żadnego brata pielgrzymkowego. To wyjątkowe, bo grupa muzyczna, e, udało się akurat z nimi spotkać, także szczęść Boże.
Szczęść Boże!
E, widać radosne buzie uśmiechnięte, trochę zasłonięte, bo takie mamy tutaj zwyczaje na pielgrzymce. E, dbamy o to, żeby nasze twarze jednak nosiły maseczki. E, grupa muzyczna z grupy Świętego Rafała w pięknym wystroju pielgrzymkowym, ale zanim zaczniemy naszą rozmowę, mam nadzieję, że coś dobrego zaśpiewacie naszym pielgrzymom duchowym, a zatem posłuchajmy wykonania muzycznego tutaj zaprezentowanego, tym bardziej mam nadzieję słyszalnego i widzianego.
Z całego serca i z całej duszy chcemy, Maryjo, Tobie podziękować, że pozwoliłaś swojej dobroci do swej stolicy dzisiaj pielgrzymować, że pozwoliłaś zostawić wszystko, by tylko z Tobą dni kilka być i tylko z Tobą, Matko, się cieszyć i tylko z Tobą dni kilka być. Do Częstochowy prowadzisz nas, do Częstochowy przez pola las, do Częstochowy przez znój i trud, przez twarde słońce i przez chłód. Do Częstochowy wiedzie nasz szlak, by Ci, Maryjo, powiedzieć tak, by na Twą miłość odpowiedź dać, by przy Twym boku, Matko, stać. Ty wiesz, Maryjo, że z utęsknieniem każdy co roku lipca wyczekuje. Ty wiesz najlepiej, z jaką radością każdy do Ciebie, Matko, pielgrzymuje. Bo przez dni kilka Ty nam pozwalasz zapomnieć troski, zapomnieć łzy. Bo przez dni kilka pielgrzymowania liczysz się tylko, Maryjo, Ty. Do Częstochowy prowadzisz nas, do Częstochowy Przez pola las, do Częstochowy, przez ból i trud, przez parne słońce i przez chłód. Do Częstochowy wiedzie nasz szlak, by Ci, Maryjo, powiedzieć tak, by na Twą miłość odpowiedź dać, by przy Twym boku, Matko, stać.
No właśnie, chcemy stać przy Matce Bożej, chcemy zdążać do Częstochowy. Lipcowy czas nastał. Tu trochę komarów mamy, radiosłuchacze tego nie widzą, telewidzowie mogą czasami zobaczyć, że gdzieniegdzie rękami odmachujemy. Może czapeczki nam też w tym pomogą, ale póki co mamy młode twarze. Chciałbym was zapytać o to, jak to jest z pielgrzymowaniem dla młodego człowieka. Czym dla was jest pielgrzymka, w jaki sposób pielgrzymka stała się przygodą waszego życia? Czy to pierwszy raz, czy kolejny? W ogóle możecie przedstawić się naszym radiosłuchaczom, powiedzieć, skąd jesteście, no i zaprezentować swoje doświadczenie pielgrzymowania.
Alleluja, mam na imię Weronika. To już byłby szósty raz, kiedy pielgrzymuję z grupą Świętego Rafała. Jest to dla mnie czas takiego rozmyślenia nad moim życiem, zastanowienia się, a tak naprawdę mimo, że się idzie, to czas takiego zatrzymania się i też takiego przeglądu naszego życia, jak to jest, co się wydarzyło i zapytania Pana Boga, jaki On ma plan na nasze życie.
Idziemy dalej. Posłuchamy kolejnych głosów i kolejnych wrażeń, które pozostają na pewno w sercu młodego człowieka.
Alleluja, jestem Gosia, jestem z Przeworska. To jest mój chyba już siódmy raz na pielgrzymce. I czas pielgrzymowania jest dla mnie takim czasem podziękowaniem, podziękowania za otrzymane łaski i proszenia o proszenie Matkę Bożą, co jest najważniejsze.
Ja mam na imię Basia, to byłby też już dla mnie dziewiąty raz, kiedy pielgrzymuję. No, dla mnie pielgrzymka jest też takim odpoczynkiem po całym roku studiowania. I też do pielgrzymki pierwszy raz zachęcili mnie rodzice i od tamtej pory już pielgrzymujemy razem. To jest dla mnie też czas takiego spotkania się z przyjaciółmi, często z tymi, z którymi się nie widzimy przez cały rok.
Tym bardziej nie tylko trzymasz w ręku mikrofon, ale gitarę, więc wyczyn niezły, tak jak Weronika, i za chwilę jeszcze dojdzie jedna siostra, zaraz poznam, bo nie znam. Więc dla was na pewno i ten trud pielgrzymowania to nie tylko przejście, przemarsz, ale także wysiłek pewien związany z posługą muzyczną.
Tak, jest to dla nas wysiłek, ale jest to też duże ubogacenie, bo no jest też takie przysłowie, że kto śpiewa, ten dwa razy się modli i bardzo to też odczuwamy.
Więc zapraszamy radiosłuchaczy, telewizów, aby też po drugiej stronie śpiewali razem z nami. Za chwilę na pewno jeszcze usłyszymy śpiew tej grupy muzycznej.
Dokładnie.
Mamy Gabrysię.
Tak jest. Ja wędruję już po raz dziesiąty. Do pielgrzymowania zachęciły mnie moje siostry, które również z nimi właśnie rozpoczynałam wędrowania. Teraz już nie mogą z nami wędrować z powodu tego, że mają małe dzieci, ale właśnie ja pozostałam. Dla mnie pielgrzymka to jest czas takiego nabrania dystansu w życiu do tego wszystkiego, co robię, zastanowienia, a także właśnie takiej czas dla Boga, w którym mogę właśnie całkowicie się wyłączyć od tych spraw takich codziennych, a właśnie bardziej skupić się na tym, na Bogu, na modlitwie.
To ważne, kiedy mówisz o tym, Gabrysiu, bo młody człowiek chyba dzisiaj tego potrzebuje, a czasem może nawet sobie nie uświadamia, jak to jest bardzo ważne, aby w tym świecie gonitwy, no i dwudziestego pierwszego wieku wielu zdobyczy nie, nie zgubić Boga.
Myślę, że tak, że to jest właśnie bardzo ważne.
Idziemy dalej. Poznajemy kolejne uczestniczki grupy diakonii muzycznej w grupie Świętego Rafała.
No więc ja mam na imię Kasia. Z grupą Świętego Rafała już pielgrzymuję piąty raz. Do pielgrzymki zachęcił mnie mój kuzyn i tak jakoś w dwa tysiące piętnastym roku się zaczęło i tak z jednym rokiem przerwy się ciągnie. Pielgrzymka jest dla mnie takim odpoczynkiem psychicznym od takiego codziennego życia. Aktualnie teraz poszukuję pracy, więc dodatkowa intencja, dzięki której, którą powierzam Matce Bożej. No i dzięki temu mogę się spotkać z moimi przyjaciółmi, których właśnie poznałam tutaj na pielgrzymce i nabrać takiego, takiego, takiej siły i takiego, takiej mocy na cały następny kolejny rok.
I słuchamy dalej. Też gitara w ręku i kto z nami?
Mam na imię Agnieszka i to jest już moja szósta pielgrzymka. I zawsze staram się właśnie tak zaplanować czas na wakacje, żeby się znalazł czas na pielgrzymkę. Jest to dla mnie bardzo ważny czas, w którym mogę podziękować za wszystko, co otrzymuję w ciągu, każde, w ciągu całego roku. No jest to też czas, w którym mogę spotkać się z przyjaciółmi, z którymi też nie zawsze mam właśnie szansę spotkać się w ciągu roku.
To ważne, co mówisz, to też okazja do spotkania z drugim człowiekiem, zwłaszcza młodym człowiekiem, który też ma, jak widać, wspólny cel i dzieli się entuzjazmem tego wędrowania, pielgrzymowania. Później jeszcze będziemy wracać do tych kwestii. Pozostała nam w tym tutaj ostatnim jakby peletonie.
Dzień dobry, nazywam się Ania. Jestem tutaj na pielgrzymce z grupą Świętego Rafała drugi raz. Śpiewam w diakonii, bo śpiewem się zajmuję od dziecka, jakby bardzo lubię śpiewać, więc jakby też poprzez śpiew myślę, że jestem w stanie więcej wyrazić i też lepiej się pomodlić.
Pielgrzymka jest dla mnie, myślę, że tak jak dla wszystkich, czasem właśnie zatrzymania swojego codziennego życia, czasem podziękowania, a także poproszenia o łaski i, i obecność Boga w naszym życiu.
Myślę, że to, co mówisz, jest bardzo ważne, że młody człowiek jeszcze dodaje sobie właśnie tych zadań, nawet śpiewanie. Można powiedzieć, a co będę się udzielał, ale jednak warto i tym bardziej, jak widać, to jest potrzebne. A myślę, wasze, wasze młode głosy tym bardziej ubogacają to piękno pielgrzymowania, więc dobrych śpiewów dzisiaj nie braknie. Za chwilę na pewno usłyszymy kolejny śpiew. Schodzimy piętro niżej, bo jak widać tutaj na kamerze mamy jeszcze u dołu cztery uczestniczki.
Szczęść Boże, mam na imię Sylwia. Z grupą Świętego Rafała pielgrzymuję piąty raz po dłuższej paroletniej przerwie. Czas pielgrzymki jest dla mnie czasem pewnej próby, mogę tak powiedzieć. Na pewno próby pokory, cierpliwości. Wiadomo, też poza aspektem fizycznym, bo też jest to no, ciężkie wyzwanie. I wydaje mi się, że jest to taki czas, w którym możemy wypracować sobie relacje z innymi ludźmi, ponieważ to, jak będziemy tutaj współgrać, współpracować z innymi uczestnikami pielgrzymki, tak nam przepłynie, przepłyną nam te dni, bo może być to, może być ta pielgrzymka dla nas udręką i wielkim wysiłkiem, ale może też nam przepłynąć tak śpiewająco.
Dziękuję bardzo za wypowiedź i co dalej usłyszymy?
Szczęść Boże, ja mam na imię Julia, idę z grupą Świętego Rafała szósty raz, trzeci raz jako porządkowa. I czas pielgrzymki jest czasem takiego podziękowania za wszystkie dary otrzymane przez cały rok i okazją do wyproszenia też y, łaski i darów Ducha Świętego.
No jak widać, ta kamizelka wyszczególnia się tutaj, ja nawet nie zauważyłem, jednak w tej grupie muzycznej mamy porządek, to też jest bardzo ważne, ale jeszcze dwa głosy zostały dla nas, żebyśmy je poznali.
Pielgrzymuję już e, szósty raz, nazywam się Gabrysia. I pielgrzymka jest dla mnie taką e, formą odpoczynku, e, podziękowania za wszystkie łaski otrzymane w zeszłym roku, ale również prośbą o opiekę na kolejny rok.
To ważne, co powiedziałaś, do tego jak najbardziej powrócimy i ostatni głos, abyśmy odkryli piękno tej grupy młodych osób, które w grupie Świętego Rafała chcą zdążać ku Jasnej Górze.
Szczęść Boże, nazywam się Kinga, jestem właśnie z parafii Świętoniowa. Moja pier- y, przygoda z pielgrzymką rozpoczęła się tak, że na początku przychodziłam tutaj pod kościół, witałam pielgrzymów. Nie ukrywam, że bardzo zazdrościłam, ale brakowało jakoś motywacji, żeby ruszyć na szlak. Wydawało się, że to jest dziesięć dni, ale pewnego dnia zadecydowałam, ubrałam buty, ubra- założyłam plecak i ruszyłam w drogę. I potem okazało się, że to nie jest aż dziesięć dni, a tylko dziesięć dni, bo ten czas na pielgrzymce bardzo szybko y, ucieka, ale jest to bardzo owocny czas, czas spotkań, czas radości, czas modlitwy, a także y, czas takiego odpoczynku dla głowy. I jestem bardzo wdzięczna, że zdecydowałam się wyruszyć na szlak siedem lat temu i tak co roku staram się y, pamiętać o tym i, i pielgrzymować dalej. Przyznam, że miałam w tamtym roku przerwę, ale, ale powracam dalej. Zachęciłam również moją mamę, także grupa y, teraz znajomych i przyjaciół się powiększa z roku na rok i myślę, że, że każdy jest y, zadowolony, idzie prosić Matkę Boską o łaski potrzebne dla samego siebie, ale także dla rodziny i bliskich i przyjaciół. Także dziękuję, pozdrawiam wszystkich radiosłuchaczy.
To jest bardzo ważne doświadczenie, o którym powiedziałaś, obyśmy w tym doświadczeniu chcieli pozostać, ale do rozmowy jeszcze wracamy za chwilę. Chcemy usłyszeć grupę muzyczną w pełnym wykonaniu, więc parę dźwięków teraz czas, aby wybrzmiało na antenie Radia Fara i dla naszych telewidzów.
Wspaniałą Matką zwą Ciebie ludzie, biegną po pomoc w trosce i trudzie, bo Ty, bo Ty, bo Ty pomagasz nam. I patrzysz na nas czułym spojrzeniem, pragniesz pomagać swoim pragnieniem, bo Tyś, bo Tyś, bo Tyś nadzieją nam. Tyle lat już kochasz, kochasz nas nieustannie, serce otwierasz dla bliźniego, dla mnie. Jesteś nam prawdy drogą do Syna, do Syna. Za wszystkie troski i Twoje starania chcemy Cię darzyć pełnią zaufania. Dzięki Ci za to, że jesteś Matką. Maryjo, Matko, my przychodzimy, o wstawiennictwo Ciebie prosimy, bo Tyś, bo Tyś, bo Tyś ostoją nam. Ty nam podajesz pomocną rękę, z życia usuwasz grzechu udrękę, bo Tyś, bo Tyś, bo Tyś ratunkiem nam. Tyle lat już kochasz, kochasz nas nieustannie, serce otwierasz dla bliźniego, Dla mnie jesteś nam prawdy drogą do Syna, do Syna. Za wszystkie troski i Twoje starania chcemy Cię darzyć pełnią zaufania. Dzięki Ci za to, że jesteś matką, matką, matką.
Dziękuję wam za ten śpiew. On jest dla nas ważny i potrzebny, żebyśmy zobaczyli, że młody człowiek potrafi. Sylwia, jak dobrze przypominam sobie, powiedziała o tym, że pielgrzymka uczy pewnego pokonywania trudu. Człowiek młody dzisiaj chciałby być takim cwaniakiem, jak to można powiedzieć, a jednak się okazuje, że nie, że szuka możliwości, aby podjąć wyzwania. Czy tak jest? Czy wśród swoich bliskich zauważacie, że jednak jest to pewien problem, że dzisiaj młody człowiek no jednak w obliczu różnych problemów, trudności nie potrafi sobie poradzić?
Wydaje mi się, że <clears throat> obecnie im ludzie teraz są mniej cierpliwi niż kiedyś. Tak mam wrażenie, że chcieliby coś mieć na już, żeby efekty były od razu, żeby najlepiej wszystko przychodziło bez trudu i bez większego wysiłku. Dlatego tak właśnie tak ciężko właśnie w takiej drodze o taki spokój wewnętrzny, bo tutaj nam coś nie pasuje, coś nam przeszkadza i <laughs>
Nawet kapelusz może przeszkadzać, ale to żaden problem, bo my sobie jesteśmy w stanie dać radę. To, co mówisz, jest bardzo ważne i pokazuje, że jednak to, że jesteście na pielgrzymce, stawiacie sobie wymagania, to też zachęta dla wielu młodych, że można, można inaczej.
tak.
Ja wam dziękuję za to świadectwo. To, co wspomniała Nat, gitara w ręce to pewien trud. No ale mamy wakacje, młody człowiek mógłby je inaczej spędzić. Nie wiem, może Ania, właśnie, miałaś pomysły na inną formę przeżywania wakacji, czy jednak byś pozostała przy takiej opcji, może masz jeszcze inne? Właśnie, to jest dość specyficzny wybór, na który się zdecydowałyście.
No na pewno wakacje nad morzem są y, przyjemniejsze, wygodniejsze. Y, w górach może ładniejsze widoki, ale, no ale na pielgrzymce właśnie jest ten trud, jak się pokona tą drogę, to jest niesamowita satysfakcja. No i zawsze jeszcze właśnie można wyprosić jakieś łaski w tej drodze. No i poznać też y, świetnych ludzi, bo na pielgrzymce, y, na pielgrzymkę przychodzą takie osoby, które właśnie chcą podjąć ten trud i y, no takie przyjaźnie właśnie zawarte tutaj i, i w obecności Pana Boga no na pewno są trwalsze i pozostają na dłużej.
Oczywiście to powiedziała Agnieszka, nie Ania, ale jak już wywołała Anię, to teraz zapytamy się Anię, bo też trzyma śpiewnik w ręku. Na pewno to też jest bogactwo różnych pieśni. Co powiedziałaś, co ci daje pielgrzymka, ale kiedy byś popatrzyła na młodego człowieka, który staje przed różnymi wyzwaniami, to na pewno pielgrzymka uczy czegoś, bo potem się wraca innym do domu.
No oczywiście, że tak. Myślę, że uczy wytrwałości, właśnie cierpliwości. Um, no tak jak tutaj już dziewczyny mówiły, że to jest trud, który się podejmuje jakby i dopiero po, po przejściu tej drogi czuje się tą satysfakcję i, i wdzięczność. Także myślę, że warto jest po prostu wziąć udział w takiej pielgrzymce i spróbować, bo na pewno nie zaszkodzi, a może się nam spodobać.
No właśnie, nie zaszkodzi, a może się spodobać nie tylko wam, ale komuś. Kto z was miał takie doświadczenie, ręka do góry oczywiście, że wrócił do domu i ktoś był pod wrażeniem, że dałyście radę, że no na początku nie wierzył w to, że pokonacie te dwanaście dni, no z Przeworska trochę krócej, bo dziesięć, ale cel jeden i ten sam, Jasna Góra. Kto miał takie z was doświadczenie? Może najpierw ręka do góry, żebyśmy zobaczyli. Kto podziwiał wasz trud, gdy wróciłyście do domu? No jednak mamy parę chętnych, więc od razu im oddajemy mikrofon, mikrofon do Kasi wędruje.
A więc tak, no, szczególnie moi znajomi ze studiów zwłaszcza, były, by, dziewczyny były pod wrażeniem, że dałam radę, bo jak to w ogóle, zastanawiały się, jak to wygląda, musiałam im opowiedzieć. I były pod wrażeniem, bo czy nawet właśnie taki upał, no jak dajemy sobie radę, jak właśnie w deszczu się idzie i to tak zastanawiało je. Niby mówiły, że może spróbują kiedyś, może akurat kiedyś się przekonają i też właśnie wciągną się w, taki, w, to, w tą pielgrzymkę i też może kiedyś, e, może kiedyś nawet razem pójdziemy, zobaczymy.
No właśnie, tak jak Kasia mówi, yy, upał czy deszcz. My w upale też dla Państwa tutaj jesteśmy. Mieliśmy w cieniu to spotkanie odbyć, jednak wybraliśmy tą opcję lepszą, bo chcemy się trochę poopalać, chcemy trochę komary odgonić, ale one jednak do nas tutaj się zlatują, więc, więc co by nie było, dajemy radę. I jeszcze nam kolejne głosy zostały odnośnie tego świadectwa, które no jednak innym zaimponowało.
Ja miałam takie doświadczenie właśnie w duszpasterstwie moim akademickim, w którym jestem w Krakowie. Właśnie często znajomi pytają, gdzie się wybieram właśnie na wakacje i zawsze zaczynam od tego, że początek moich wakacji właśnie wiąże się z pielgrzymką od wielu już lat. I myślę, że właśnie to doświadczenie tego pielgrzymowania jest zawsze dla nich takim zaskoczeniem, a nawet osoby, które pielgrzymują, to często z innych miejscowości jednak jest to, są to dużo krótsze trasy niż u nas. I zawsze to robi na pewno duże, duże wrażenie na nich, że tak to u nas wygląda i dajemy radę. Jak również moja babcia zawsze właśnie, kiedy wybieram się na pielgrzymkę, to zawsze się zastanawia, jak to będzie, czy damy radę, a później zawsze na pewno jest pod dużym wrażeniem.
Pięknie dziękuję, Gabrysiu. Jeszcze e, mamy kolejne głosy. Kto tu się zgłaszał? E, Nie pamiętam, ale Kinga chyba rękę do góry podnosiła. Jak to Kinga po powrotach do domu, zwłaszcza z pielgrzymiego szlaku?
Mhm. To tak, moi znajomi myślę, że są pełni podziwu, że można przejść tak długą i Zawsze znajdują się jakieś wymówki, żeby nie ruszyć na ten szlak, dlatego myślę, że takie przejście lepiej po prostu odbierane przez młodzież, jeśli się im da świadectwo, że się jednak e, można zmobilizować i można przejść. Także ja zachęcam również młodych do tego, aby ruszyli kiedyś na szlak. Zostawili wszystko, nic nie ucieknie, a na pewno, na pewno to zaowocuje.
To dobra zachęta na koniec już naszej rozmowy, bo jednak dobrze się rozmawia, wiele głosów i to bardzo pozytywnych. Nawet maski nam nie przeszkadzają, bo jak sami wiemy, chcemy iść bezpiecznie na Jasną Górę. No w tym roku sztafetowo, więc chyba zatęsknicie, bo trzeba wracać do domów, ale bądźcie razem z nami duchowo. Możecie dołączyć na listę duchowych pielgrzymów na stronie pielgrzymka kropka przemyska kropka p l, a później może jeszcze spotkamy się na jednym odcinku. Tym bardziej zapraszamy Was na Jasną Górę, bo tam możecie pozdrawiać grupę Świętego Jacka, która będzie nas reprezentować w tym wejściu na Jasną Górę. Dziękuję Wam za to spotkanie i może jedna zwrotka na koniec, tak aby z radością pożegnać się z tego miejsca i przekazać te serdeczności naszym telewidzom i radiosłuchaczom. Zatem popatrzmy, co potrafi grupa muzyczna z grupy Świętego Rafała, która wyruszyła z Przeworska w stronę Jasnej Góry.
O Maryjo, Tyś naszą jest królową, Tyś w historię Polski jest wpisana, Tyś nam, Matko, przez Twojego Syna przed wiekami ku obronie dana. Matko pokoju, prosimy Cię, Matko pokoju, błagamy Cię, skieruj swe oczy na polski kraj, ojczyźnie naszej dziś pokój daj.